Dzień dobry kochani, dzień dobry, witam Was taka roznegliżowana, bo właśnie za chwilkę uciekam na plażę, bo pokazywałam Wam, że mam po prostu dosłownie na dole plażę, więc umyłam sobie szybko głowę, nawet się nie malowałam, słuchajcie, jestem totalnie sotę, mam tylko okulary, zarzucam sobie na to bluzkę i po prostu zejdę sobie windą i będę się opalała. Nie mamy za dużo czasu, bo wieczorem wyjeżdżamy, wylatujemy właściwie, więc jeszcze może mi się uda godzinkę, dwie poopalać. Także super. Pokazuję Wam się roznegliżowana, bo zamierzam podjąć się wyzwania z Chodakowską, słuchajcie, bo jeszcze tutaj te boczki, cokolwiek tam mi zostało, jeszcze nad tym trzeba popracować, a po tym jedzeniu, które Wam pokazywałam przez te kilka dni, no to będzie nad czym pracować, więc idę się opalać, wygrzewać kości, no i zobaczymy się na pewno później, bo jeszcze mój mąż przygotował <laughs> co nieco dla nas na dzisiejszy dzień, także zapowiada się bardzo fajnie. Pogoda nam cały czas dopisuje, także bardzo, bardzo się cieszę, a mamy też od strony tej takiej wschodniej jakby balkon i tutaj plażę, także lepiej właśnie rano wychodzić. Zobaczcie, ludzie tam sobie w wodzie się pluskają. Ja się uraczyłam tutaj taką mgiełką troszeczkę w konsystencji oleistą. Ona jest bardzo niskiej ochrony, to jest SPF 6, ale ja mam taką karnację, która dosyć, powiem Wam szczerze, dobrze reaguje na promienie słoneczne i się nie pali, więc widzę, że jest w porządku i na razie miałam tylko to w domu. Ja naprawdę byłam totalnie zaskoczona tym wyjazdem, więc skorzystałam, ale dobrze się sprawdza i tutaj w sumie we dwójkę przez ten czas sobie to zużyliśmy, także zmykam, bo szkoda słońca. Patrzcie, jakie znalazłam muszelki na plaży. Było trochę więcej, one były nieco mniejsze, ale wzięłam właśnie takie, które mi się najbardziej podobały. Nie było jakoś mega, mega dużo. Ogólnie jest teraz czas przed sezonem i tam wychodzi trochę glonów, ale już Samochód wszystko tam pozbierał, więc można było śmiało wejść do wody, która była mniej więcej taka jak u nas nad morzem w sezonie. <laughs> Także dla nas trochę zimna, ale mimo wszystko fajna, ludzie się kąpali. No i już się właśnie przebrałam, zaraz Wam pokażę w co, bo będziemy jeszcze zaraz iść na rowery. No i zrobiłam taki szybki makijaż, chociaż nie miałam wcale takiego zamiaru. Oczywiście wyszło jak zawsze, że miało być tak delikatnie, wyszło trochę mocniej. Użyłam sobie tego korektora. Jest to korektor z... Poczekajcie, tylko mi się niech wyostrzy. Jest to korektor z Eveline i on jest pod oczy, natomiast ja go tak w sumie użyłam miejscowo na twarz, więc no lubię go. To jest akurat dwójeczka, także fajnie mi się on ostatnio sprawdza. Tutaj mam takie trio z Benefitu, które dostałam ostatnio od mojej siostry. I tutaj jest to tyle fajne, że mamy bronzer, mamy róż i mamy taki rozświetlacz. Tego rozświetlacza nie używałam. Także to jest super rozwiązanie, bo też jest z lustereczkiem. I tak, użyłam, słuchajcie, eyelinera i użyłam jeszcze tuszu do rzęs, ponieważ, dlaczego? Ogólnie ten tusz jest również z Eveline, ja go dostałam, chyba go nie testowałam, ale dostałam go w paczce ostatnio. Ten tusz dla mnie to jest no tragedia, powiem wam szczerze. On jest ze zwykłą, z taką standardową szczoteczką, ale aha, ja ogólnie lubię takie szczoteczki, natomiast on tak się odbija na powiekach, że to jest masakra. I właśnie przez wzgląd na to, że się odbija na powiece, zastosowałam sobie właśnie ten eyeliner. To jest akurat eyeliner z Mio. Dlatego, że tak jak mówię, odbija się na powiece, więc żeby sobie zaoszczędzić tego kłopotu i nie wyglądać beznadziejnie, po prostu nałożyłam troszeczkę eyelinera, żeby jak w razie coś mi się tam odbije, to żeby właśnie nie było tego widać. Także pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda. No makijaż, wiecie, tam szału nie ma, to nie chodzi o to, żeby tutaj jakoś nie wiadomo co mieć na twarzy, bo też mi na tym nie zależało. Założyłam też fajny kombinezon, przynajmniej mi się wydaje, że on jest fajny kombinezon z H&M. Ostatnio sobie kupiłam na wyprzedaży za 50 chyba parę złotych. No i właśnie musimy jeszcze tutaj tak z grubsza ogarnąć mieszkanko, już jesteśmy prawie spakowani, bo w Airbnb wygląda to w ten sposób, że nie musicie tutaj ogarniać nie wiadomo jak, w sensie sprzątać, wiecie, mopem i tak dalej, odkurzać, tylko z grubsza po prostu, żeby tak w miarę było czysto. My w ogóle za ten pokój, za tą kawalerkę płaciliśmy, to znaczy my, mój mąż <laughs> płacił 208 czy 209? 208 zł za całą kawalerkę, czyli za nas dwojga.
Za dobę. W sezonie jest drożej i tutaj tak naprawdę można by było nawet w kilka osób przyjechać, chociaż jest jedno łóżko, ale ja myślę, że tutaj można było pokombinować. A, i sofka jest, ale ona się chyba nie rozkłada, nie? Nie, ona się nie rozkłada, ale można było pokombinować, uważam, że jest spoko jak najbardziej. Także za chwilkę coś jeszcze szybko przekąszę i będziemy jechać na rowery. Musimy się też stąd wymeldować. Szybki test na żywo czegoś, co jest chyba typowo cypryjskie. Jest to... Cóż to w ogóle jest? Sutsoukos. <laughs> Z migdałami, to na pewno. Widzę, że to też jest tam właśnie z winogronami. I bardzo mnie to kusi. Na pewno jest bardzo, bardzo słodkie. Zobaczcie, tak właśnie wygląda. To nam zostawił gospodarz tak jakby w prezencie, tak żebyśmy sobie to spróbowali. Zresztą w ogóle jak my tutaj przyjechaliśmy, to mieliśmy winko na powitanie, mieliśmy chleb, jakieś tam podstawowe wędliny i tak dalej, żebyśmy mogli właśnie zjeść sobie chociażby śniadanko. Także to było bardzo miłe z jego strony. Mieliśmy też chyba wodę. Co tam jeszcze mieliśmy? Co tam jeszcze gospodarz zostawił? Ser, szynka, tego typu rzeczy. Także no mega fajne, bo chyba nie w każdym mieszkanku właśnie z Airbnb to się zdarza, więc to było super gestem. No i mamy tutaj właśnie taki regionalny przysmak chyba. Bardzo mnie to kusi. Zobaczcie, to jest takie bardzo giętkie. Nie wiem, czy to będzie dobre. O, może nie będę tego urywać, tylko po prostu spróbuję. W dotyku takie bardzo żelowe. No i spróbuję. Nie widać, jak teraz gryzę, ale w środku tutaj dostałam się do migdała. No to jest takie, nie wiem, jak mam to ocenić, jak galaretka, taka bardzo zimna przede wszystkim, gęsta, twarda. Takie trochę bez smaku, ale przede wszystkim bardzo słodkie. O, tu mamy kolejny migdał. Powiem tak, szału nie robi, bardzo słodkie, niemal bez smaku. No i czuć najwięcej tego migdała chyba. Także spróbowałam, ale fanką raczej nie zostanę.
Już jesteśmy tutaj przy tej wypożyczalni rowerów. Tak jak Wam wcześniej mówiłam, za dobę jest 6 euro za osobę. Natomiast nie da się zrobić tego na godzinę. My będziemy mieli tak gdzieś 3-4 może godzinki maksymalnie, ponieważ po 17 już musimy wsiąść <laughs> w sobie w autobus, jechać na lotnisko. I w ogóle wiecie co, fajna sprawa, <laughs> znaczy śmieszna w sumie, bo one mają te wszystkie rowery numery. Ja miałam wcześniej 14, sama sobie taki wybrałam rower i wyobraźcie sobie, że tego roweru już tutaj nie ma, dlatego że on poszedł do naprawy, więc to, o czym wam mówiłam, że mi się fatalnie na nim jechało i że albo ja po prostu nie mam kondycji, to nie było spowodowane moją kondycją, tylko było spowodowane tym, że ten rower był do naprawy. Więc super. <laughs> Dobrze, że już go nie mam, bo i tak bym go nie wybrała. Wybieram sobie chyba numer 7. Siódemka, miejmy nadzieję, moja szczęśliwa liczba. 13 km, jeszcze troszkę przed nami. Ile?
Nie wiem.
<laughs> Nie wiadomo, ale jedziemy wzdłuż w ogóle tego jeziora. Czy to jest zbiornik wodny? Nie wiem, cóż to jest, kochanie, może mi powiesz.
Jezioro.
Jezioro, dobra. I to jest to jezioro, które wcześniej wam pokazywałam, gdzie były te flamingi, których chyba nie widzieliście jednak dokładnie, bo nie zbliżyłam. Dzisiaj z kolei w ogóle ich nie widziałam, gdzieś tam może w oddali, także może jakoś tam po prostu dzisiaj im się nie chciało <laughs> jeść na przykład. Nie no, śmieję się. W każdym razie w koło właśnie tego jeziora sobie jedziemy rowerami. Droga jest fantastyczna. Czasami tam też widzieliście, były jakieś różne wyboje, bagienka i tam inne rzeczy. Fajnie w każdym razie. No i ten rower to jest bez porównania, bo naprawdę fajnie się nim jedzie, mimo że trudniejsza jest trasa.
No, także wiecie, to jedzonko, które sobie tam wcinam, to wszystko jest spalone na 100%, bo no tutaj tyle coś kalorii spala, to jest super. Ale droga piękna, naprawdę. A, jeszcze jedną ważną informację na temat tego jeziora chciałam Wam powiedzieć, bo chyba tego nie mówiłam wcześniej. Ono nazywa się Salt Lake i ono rzeczywiście wysycha jakoś w okresie kwietnia, chyba że no jest po prostu więcej deszczu, ale w sezonie, czyli kiedy jest ciepło, tego jeziora nie ma, po prostu wysycha. Także to jest taka ciekawostka, ono jest tylko właśnie poza sezonem. Widzieliście ten grób, który Wam pokazywałam, to był grób ciotki Mahometa i tam wzdłuż były właśnie różna roślinność, między innymi była też pelargonia, której sobie kawałek uszczknęłam. I nie oskarżajcie mnie, bo to jest po prostu, niby tak się mówi, że kradziona lepiej rośnie i jak się kawałek uszczknie czegoś, to po prostu będzie super rosło, to po pierwsze, po drugie to uchodzi płazem i to <laughs> nie jest żadne przestępstwo, także uprzedzam tutaj pytania lub złośliwe komentarze. Mam nadzieję, że skoro rosło właśnie w miejscu tak ważnym, to też u mnie będzie pięknie rosło, tylko trzeba po prostu ukorzenić, więc coś takiego mam z podróży. Oddaliśmy już rowery i tutaj właśnie niedaleko jest hotel, także zdecydowałam się przebrać już. Troszkę jest chłodniej, to znaczy wiecie, nadal ciepło, ale troszkę jest chłodniej, a rzeczy, które mam w reklamówce właśnie były częściowo przygotowane już na lot, bo te rzeczy zostawiliśmy właśnie u pana, od którego wynajęliśmy rowery, także przebrałam się już tak powiedzmy na lot samolotem, ale dodatkowo jeszcze mam tutaj gruby sweter i katankę. No i schowałam sobie właśnie ten kombinezon, bo będę po prostu miała mniej do zakładania, czyli polecam Wam <laughs> w takiej sytuacji ubieranie się na cebulkę, bo na to założę właśnie sweter i na to założę katankę i zostanie mi tylko ten kombinezon do schowania w tym plecaku, który widzieliście. Także teraz idziemy sobie do knajpki zjeść obiadek, bo jeszcze nic nie jedliśmy. No, także pewnie jakaś pyszna następna rzecz. Jesteśmy w takiej knajpce.
Dobra, widzę, że ma tutaj, wiecie, i obrusik papierowy, i nawet co? Nawet serwetki ma firmowe, także dosyć dobre noty wyczytaliśmy, że ma właśnie na TripAdvisorze, także tutaj sobie przysiedliśmy, przycupnęliśmy. Bardzo ładne są widoki. To tak to wygląda. I też niedaleko jest właśnie ta cerkiew, którą też pokazywałam wcześniej, bo najpierw byliśmy tutaj, obczailiśmy miejscówkę, poszliśmy oddać rowerki. Hello. <laughs> I teraz właśnie wróciliśmy tutaj już na nogach, tak jak wam pokazywałam. Także tak to się prezentuje. I my mamy w zamiarze, thank you. <laughs> My mamy w zamiarze zamówić sobie takie danie. To jest akurat dla dwóch osób. Także podejrzewam, że będziemy bardzo, ale to bardzo najedzeni. No i oczywiście co wjechało? Tutaj pan nam przyniósł piwko. Uwielbiam, naprawdę. Znaczy ogólnie nie jestem jakąś tam super fanką piwa, ale to mi bardzo smakuje, bo jest bardzo delikatne i ono też jest dosyć słabe, bo tutaj jest chyba 4,5%, czyli jak na nasze polskie warunki, no to tutaj jest bardzo takie damskie piwko, można powiedzieć. Takie coś kosztowało 19 euro. No i ja myślę, że na dwie osoby to jest i tak bardzo, ale to bardzo dużo. Całkowicie nieprawdopodobne, ale zjedliśmy wszystko i dosłownie za 15 minut mamy wstać i iść na autobus, który pojedzie na lotnisko, a nie mamy sił. <laughs> Tak się obżarliśmy. Było po prostu przepyszne. Tutaj śpiewają ptaszki, mogą trochę zakłócać, ale też dają nam fantastyczny klimat <laughs> i fajnie się też właśnie przy czymś takim jadło i odpoczywało. I tym miłym akcentem chciałabym się z Wami pożegnać i podziękować Wam bardzo za oglądanie. Myślę, że już nie ma sensu później kręcić niczego, bo już zaczyna się robić tak lekko szaro. My będziemy zmierzać w stronę autobusu, tak jak mówiłam, na lotnisko, później około 3 godzin samolotem do Berlina i z Berlina jeszcze samochodem będziemy musieli około też 2 godzin pokonać drogi. Także w domu będziemy gdzieś dopiero koło pierwszej, może nawet później, w zależności jak nam tam podpasuje droga. Także tak jak mówię, bardzo dziękuję Wam za oglądanie. My już naprawdę fajnie, super, po prostu świetnie spędziliśmy czas. No polecam wszystkim Cypr, bo jest to przepiękne miejsce, bardzo sympatyczni, życzliwi ludzie.
Przecudowne jedzenie, super, naprawdę fajnie. Także wracamy i już niedługo, jutro właściwie będziemy się widzieć z naszymi skrzatami małymi, bo się stęskniliśmy, ale było nam to naprawdę potrzebne, bo byliśmy bardzo zmęczeni, więc czasami warto robić sobie takiego tak zwanego city breaka. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie, pozdrawiam. Pa, pa!